Witajcie kochani na Crazy Dog Club. Dzisiaj wyjątkowy odcinek, ponieważ Harley kończy cztery lata i będziemy wyprawiać mega, mega party. Zaprosiliśmy jedenaście piesków oraz ich właścicieli. Będzie naprawdę się działo. Ja mam trochę pracy, menu dla dorosłych oraz dla psiaków, dekoracje, aquapark do przygotowania i tak dalej, i tak dalej. Troszeczkę mam do zrobienia. Ale czego się nie robi dla naszego ukochanego syna. Więc będziecie mogli śledzić, jak przebiegały najfajniejsze psie urodziny ever. Zapraszam Was już z tego miejsca wraz z Marleyem oraz Harleyem na jego urodziny. Bawmy się wszyscy razem. Pozdrawiam!
To otwieraj prezenty. Co tam masz? Ale super. Już? No otwieraj.
Cześć Wam! Dzisiaj mam wcześniejsze urodziny w pracy, bo ogólnie mam sobotę. Mały poczęstunek. Ciastka są pochowane. Dekoracyjki mama porobiła różne. Zaraz przyjdą goście pracy do mnie. Eee. Harutku, co to za prezenty dostajesz?
Zuza, smile. O! No, teraz wyszło super.
Ale jak to jest politycznie, że Zuza mu daje. <laughs> Będzie Zuza kojarzył.
I od razu do Zuza. Zawsze do Basi chodzi na przykład, czy do Jagody, a teraz do Zuzy.
O, a teraz Zuza. Co tam, Harutku, będziesz miał? Prezent? Malony to potem.
Ja może nie wstanę. Marley zawsze obok się kręci, a teraz leży spokojnie.
Marley za gorąco.
Tak.
Jak za chwilę gorąca ciemno, to...
Buziaczki, buziaczki, daj buzi babci, daj wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Poczekaj, daj buzi, pierw buzi, buzi, buzi. A, Boże, już prosimy uprzejmie. No, hop, pierwsza zabawka. Hop, druga zabawka. A tu nie wiem.
Witajcie kochani w Psim Parku. Pokażę Wam, jak przygotowałam wszystko na Marleya czwarte urodziny. Co ja mówię? Harleya. Słuchajcie, mój głos jest taki, a nie inny, ponieważ trochę się przeziębiłam, ale wybaczcie mi. Zaczynamy. Tu są dwa baseny, są zacienione też, żeby można było sobie popływać. Tu mamy całe pole stokrotek. Trawy tym razem nie skosiłam, żeby można było fajnie się potarzać. Psiaki to lubią. I co? Wchodzimy do środka, balony są. Tutaj mamy salę, gdzie będzie spożywane torciki, smakołyki, psie, wszystko co tylko możliwe. Torty są i inne rzeczy jeszcze są w domu, dopiero będziemy przynosić troszkę później, żeby się nie roztopiło, jak przyjdą się schodzić goście. Więc jak widzicie, tu jest też czwóreczka. Dokładnie, hej, Marley już w basenie był. Tu też mamy ozdoby przeróżne, tu jak widzicie jest super torto. Tak, dokładnie. Serweteczki, nie serweteczki, wszystko jest. Tu jest jeszcze jedna duża czwórka, która będzie przy basenie. Pełno ozdób, zabaweczki. Tu będzie bufecik, gdzie będzie, gdzie będą smakołyki dla psiaków. Właśnie tak nisko, by mogły ściągać. Tu jeszcze zrobiłam taką mini strefę relaksu. Jeszcze położę yy, matę, jakby koledzy czy koleżanki nasi <laughs> oczywiście chcieli yy, się zrelaksować i mogą się tu położyć i będą też widzieli, jak ich psiaki biegają. Więc słuchajcie, czekamy na gości i niebawem będzie impreza. Harutku, pokaż się z muszką. Haro, uciekł. Tutaj, słuchajcie, są smakołyki dla naszych gości, babeczki truskawka, borówka, przepyszne pączki, eklerki, rogaliki. Wszystko z Harusia ulubionej cukierni Sowa, tak? Ale będzie pysznie, co? Te psie mamy i psi tatowie też się najedzą. Ale, ale będzie. Słuchajcie, jeszcze tu mamy taki bar. Tu są kawy w zimnej wodzie, tu są różnego inne, inne napoje, więc nawet znalazłam, żeby pasowały kolorystycznie różowe lindory, bo mamy kolorystykę na dzisiejszych urodzinach turkusową z delikatnym akcentem różu. Czekamy.
Tu jeszcze zostały przygotowane smakołyki, które będą rozkładane na trawie. Są dwie tacki dla gości. Druga tacka, trzecia, cały kącik smakołyków, jabłka dla chłopaków, zabawki. Między zabawkami pochowałam kości, żeby mogły sobie też, e, szukając zabawek, natrafić na kość. Mam nadzieję, że to sprawi im przyjemność. Przepiękna pogoda, dwadzieścia sześć stopni. Otwórz pani. Przestań!
Hej, nie pomałeś.
Przestań!
Cześć. Syn na razie niech zostanie tam. Cześć, panowie, dzień dobry. Dzień dobry, proszę cię. A ty masz...
A co z pumpą?
Jest, ale chcę go wypuścić, jak Kenia będzie, bo w tym momencie wydawał z siebie bardzo złe dźwięki do Harry'ego.
No wchodź. O.
Wejdzie?
Raczej nie. Raczej nie. Bym musiała z nim wejść.
Brawo, cycu!
<laughs> No to wchodzimy.
Dobry.
A Ruda?
Nie poznałeś mnie, co?
Nie, dobrze, chyba za głęboko trochę.
A dlaczego pompa nie chce wejść?
On jakoś tak nie jest fanem wody.
Nie?
Mówię, jak ja weszłam do jeziora, no to to, to wszedł, a tak to może on ma piękną
O.
Dzień dobry.
Cześć. Cześć. Przyjechaj. Mam. O.
Boże, Maja! Haru, proszę.
O, zaczekaj, przyszła dziewczynka.
Przyjedzie, ja uciekam.
Chodź.
Nie, bo nikt nie rozumie bidalek. Wszyscy młodsi chłopcy jedzą.
Oj nie.
Ale którzy chłopcy?
Dlatego mają taką piękną talię, tak?
Nasi jedzą. Którzy chłopcy jedzą? Nie nasi jedzą.
Idź sobie zjedz chrupeczka. Idź do chłopców.
A Kaśka nie będzie jadła?
Bo z tej poduszki będzie spadał.
I co, idziemy do basenu? Musisz sandały zdjąć. Poczekam teraz do basenu.
Ja też mam basen, tylko że duży.
Cieszysz się?
O, widzisz, nie lubi cię chłopak.
Jesteś zbyt nachalna, Kenia.
O, mama!
Gdzie jest reszta koleżanek, kolegów? Tu są prezenty, ale prezentów dostałeś. Zobacz. Kenia! Wejdź do basenu. Eli, do basenu. A wy co, lody?
Ja nie, Ruda? No, tak. E. Chodź, Haro. Haro, chodź.
Tak, tak. Ruda ma na ciebie, to już wiesz, ja widzę wtedy twój PESEL.
A co u ciebie?
Yy, zabrał Pusi kość.
A Pusia sobie z prezentów wyciąganęła.
Żadnego tam nie.
Ale wytrzyj go, Angela. Angelka. Wytrzyj.
Kochani, a teraz najważniejsza chwila dla Harusia. Rozpakowywanie wszystkich prezentów. Więc zaczynamy. Co my tu mamy? To jest nasza mucha. Wow, zobacz. Drugi smakołyk. Zobacz, jakie super. Co ty tu masz? Ale ekstra, zobacz. I takie. Wow. Nice. A zobacz, jeszcze coś zabawka. Kolejny. Uuu, z kangura. Super. Ale wszystko takie premium. Zobacz, twoje ulubione sushi, to pewnie od Kenii. Wow. Nice. Bardzo, bardzo Wam, kochani, dziękujemy. Super prezenty. Premium bardzo. Zobacz, kolejna super zabawka. Zobacz. Zobacz, loda dostałeś. Kość. Zobacz.
Uwaga! Kolejne. Poczekaj. Wow! Zobacz, jakie ładne. Zobacz. Super. Jakie fajne torby. Uwaga! Wow, kolejna zabawka. Co ty masz tu? Wow! I tu? Co my tu mamy? Świnie! <laughs> Tą świnię to ci chyba Elliot zrobił. Świnię ci zrobił. Masz. Taka ładna torba. O, będzie się działo. Słuchajcie, powiem tak. Trochę nazbieraliśmy. Trochę nazbieraliśmy prezentów. I na pewno się podzielimy yy, ze zwierzaczkami <clears throat> ze schroniska. Spakujemy im część zabawek, a część zostawimy sobie. Kochani, urodziny były fantastycznie, wszyscy zadowoleni. Prawda, Marley? Bardzo, ale bardzo dziękujemy wszystkim gościom, wszystkim psiakom, że przyszły na Harley'a czwarte urodziny. Było amazing. Zostało małe pobojowisko. Jak widzicie. <clears throat> Po, a mama teraz będzie mogła trochę posprzątać. I na pewno zrobimy niebawem powtórkę z rozrywki. Dziękuję bardzo, że oglądacie nasz kanał Crazy Dog Club i widzimy się w następnym odcinku. Czyj to prezent twój? Ale super. Dostałeś taką zabawkę? Ekstra. Super, kochanie. Weź zabawkę, idziemy do domu.